Nazywam się Jolanta Szpilarewicz, jestem członkinią Instytutu Niepokalanej Matki Kościoła i od 12 lat odpowiedzialną główną tego instytutu. Moja znajomość z ruchem Światło-Życie rozpoczęła się w 1977 roku. Posłana zostałam na oazę przez duszpasterza akademickiego z Lublina, z Poczekajki, bo właśnie z tego miasta pochodzę. Zachwyciła mnie wizja Kościoła, którą poznałam na oazie i pragnęłam być w tym dziele. Poznałam też osobiście księdza Blachnickiego właśnie w Lublinie na Sławinku i odegrał on ważną rolę w moim życiu, w rozeznawaniu drogi życia. Miałam poukładane swoje życie i wiedziałam jakby co po kolei, a z ust ojca padła propozycja spędzenia roku w Krakowie na szkoleniu takim ewangelizacyjnym jako tłumacz, ponieważ kończyłam anglistykę w Lublinie. I to właśnie ten rok stał się takim dla mnie czasem rozeznawania też dalszej drogi życia. Rozpoznałam swoje miejsce właśnie w tej wspólnocie życia konsekrowanego, która ma formę zatwierdzoną przez Kościół Instytutu Świeckiego. Ksiądz Blachnicki właśnie taką formę widział też dla nas jako bardzo spójną i potrzebną dla posługi w ruchu Światło-Życie. I cieszę się bardzo, że jestem właśnie we wspólnocie, której cały fundament duchowości położył właśnie sługa Boży, ksiądz Franciszek Blachnicki. Widzę w tym charyzmacie wielki uniwersalizm w możliwości docierania do ludzi z różnych sfer życia, z różnymi też trudnościami, z różnymi powikłaniami. I widzę też ten charyzmat jako bardzo przyszłościowy. Mam też możliwość bycia w różnych gronach międzynarodowych i też widzę, że ten charyzmat ma bardzo duży i dobry oddźwięk właśnie też w takich wspólnotach. Także Panu Bogu dziękuję za ten dar i cieszę się też, że jest to ruch, dzieło, w którym się spotykają zarówno właśnie małżeństwa z domowego kościoła, jak i młodzież, dzieci. Jest ta formacja przewidziana dla różnych grup i w swoim wieku właśnie już takim zaawansowanym widzę, że całe życie można przeżyć w tym charyzmacie i w tym odnajdywać właśnie naprawdę głęboki sens życia, który można dawać też innym w darze. Amen.